Informuję Was, tak żebyśmy te 10 minut maksymalnie na odpisku Radowym nie dłużej. Proszę Państwa, jeszcze takie sprawy duże. Nasza impreza od początku jest. Jezu! <mulatory noise> <mulatory> się <noise> Zróbcie, zresztą, zróbcie mi coś! Zaraz z Bo Zaraz z kimże? Zaraz z kimże? Zaraz z Nie Zaraz z kimże? Zaraz z kimże? Zaraz z kimże? Zaraz z oskar, Dajte mu mi pivo! A <laughs> mu to podávat. Hádáte? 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 Hádáte?